Przyszła w końcu piękna pogoda i prawie nie widać, że siedzę na podwórku pod domem. Ale siedzę i odpoczywam po wyjeździe. Jakiś tydzień przed majówką znajomy napisał do mnie, czy nie chciałbym pojechać na speleomajówkę do Czarnogóry. No i w sumie wyszło na to, że pojechałem. Teraz czeka mnie montowanie filmów, ponieważ mam materiały jakieś 200 giga. Było kilka jaskiń, były forty, było trochę zwiedzania. Myślę, że będzie warto coś z tego zmontować. A więc zaczynajmy. Ja tu miałem pomysł na fajny kadr, że <laughs> ruszymy, pojedziemy, wystawię rękę za okno, będzie tak fajnie, a tu korek.
Że szybko ruszymy. A.
<laughs>
No.
Ale widoczek i tak ładny.
I spaliśmy tu. W tym parkingu po prawej. Tam gdzieś wyżej.
Tutaj w tym malutkim.
Nie, tam u góry jest w skale.
A, na górze.
Tam jest takie wykopane w skale parking. I jest dość spokojnie.
Mhm.
Było.
Ładne, ładne te górki.
I tutaj o, nad tym. Tu z góry jest fajny widok.
Tam jakiś krzyż na górze, widzisz?
Tak, to jest właśnie ta cerkiewka, którą zwyczailiśmy. Jako miejsce do odwiedzenia.
No ładnie. Czyli tam jakieś dojście musi być. Tam też jakaś dziura jest.
Tak, jest jak najbardziej.
Ale to właśnie osiedla na tych górkach fajnie wyglądają.
No. Patrz na wprost, ten zameczek.
Wszystkie te same domki. O właśnie, i ten zameczek też ładnie wygląda. On tam ładniej wygląda z tej perspektywy z góry bardziej też.
Takie schody. Patrz tu jakie schody ktoś ma. Dyk, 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 dyk.
A.
Ale tam w dół jest. Swoje.
No to jeszcze mówisz, że w dół jeszcze kawał drogi.
No. <laughs> Chcesz zobaczyć? <laughs> No coś widać. Widziałem rzekę. Ledwo. 5 metrów. Może więcej. Więcej.
Tunel kolejowy <laughs> wystaje.
Zdychu boję się.
Dzień pierwszy Speleomajówki. Szykujemy się właśnie do wyjścia do jaskini. O, jaszczurka. A, uciekła. Szykujemy się do wyjścia do jaskini. Może dwóch. Plan właśnie na dzisiaj to jedna jaskinia względnie krótka, ale podobno ładna. Druga może być troszeczkę większym problemem, jeśli chodzi o kwestie linowe. Natomiast pierwsza powinna być prosta. Więc takie słuchy chodzą, a co z tego wyjdzie, to zobaczymy tak naprawdę. Jesteśmy pod pierwszą jaskinią. Jaskinia Nowakowicza, jeśli dobrze pamiętam. Część grupy już poszła. My ruszymy z opóźnieniem, żeby się nawzajem o siebie nie pozabijać, bo jest nas sporo. Tymczasem plażing, smażing w słońcu. Pogoda całkiem ładna. Widoki tym bardziej całkiem ładne. Poniżej jakiś strumień płynie, słychać szum. Więc na razie czekamy. Pół godziny mamy czekać i ruszać. A sama jaskinia znajduje się gdzieś tam powyżej. Jakieś 50 metrów jeszcze. Jaskinia Nowakowicza. Długość 600 metrów, tylko myślałem, że więcej będzie. Głębokość 33,9.
Tak wygląda widok sprzed wejścia, a samego wejścia nie pokazałem jeszcze. Tak wygląda wejście. Trochę się nie dogadaliśmy z podejściem, bo Maciek z Olą się przebierają przy samochodzie. Myślałem, że reszta poszła do góry, bo ich tam już nigdzie nie było. Tymczasem jestem tutaj sam. No nic, czekam na nich w takim razie.
Na skutek.
Aha, więc jaskinia czas zacząć. Na razie trochę zawaliskowo, lekkie polewy są.
Jest.
Nie, to nie jest tu.
To nie tu mówi. To nie tu? A może tak? A tędy, no.
Co?
Coś tu.
A, że tu jest bokiem.
Czekaj.
Tak, jest.
A, ten COVID.
No, chwila zawahania.
No.
A, to trzeba coś... Dobra, ja muszę się trochę skompresować w takim razie, bo inaczej nie przejdę. Dobra, przeszedłem kawałeczek. Był taki prożek, w którym musiałem się spakować. Jesteśmy teraz w salce, a Maciek coś tutaj już. No. Ciekawie to wygląda.
Mózg rozjebany.
Czy... Tu na drugim też coś. No. A takie perełki już się chciałyby tworzyć.
No nie, to nie super akurat. I u góry patrz,
No. I tam. O, z tego nam to cieknie. Piasek, piasek. A tam do góry coś idzie też.
Nie pewno. Patrz, trochę się
O, nietoperki.
Kolejny.
To przejście bokiem. I idziemy w dół. Nie w tę stronę kręcę. O, tu takie namulisko. A tutaj widać gołą skałę. Z naciekami. O, a to ładne jest.
Tak, ta turystyczna.
Kanion masz w prawo, a w drugą stronę też rzeka.
I taki suchy kanion tam idziesz.
No.
I dosyć długo
O, kolizja.
Na pewno nie tam.
nie To
Byliście
Nie, na to nie wejdziesz, bo tam jest po prostu tak, wiesz, głęboko to, że...
jest wejście, no.
No bo ta ścieżka po coś jest, nie? W sumie.
No.
Ta nasza była w jaskini też fajnie, że była ścieżka tutaj, nie?
Aha, no.
A tam też gdzieś tam
To tylko tu w dół jest coś fajnego, wiesz?
A tamten kanion fajny, jakiś most skalny tam jest, taka fala jakby.
Aha. O, siemka.
Jest osiemka.
O, dochodzimy do ciekawego miejsca, gdzie mamy rzekę podziemną. O, tutaj mamy syfon.
To jest syfon.
No. Woda wpada i wypada na wysokości naszych samochodów.
O.
No. Z czymś tam walczą.
Węzeł. Trzeba było wziąć piankę.
Nawet
Dach się zmoczy, więc nie wiem, czy jest sens się pierdzielić. Obserwujmy jeszcze chwilę.
No.
Zdjęcia trochę okropne, jeżeli nie jest to do.
No, piękna dolina. Urodziwa taka.
A to było to?
Dobra. Zgasiłem kamerę. Myślałem, że idziemy dalej, a tu koniec jaskini. Syfon.
To jest to ja po to brałem morze.
No.
Nie, że jeden raz.
Ładne, takie myte struktury, wymyte przez wodę. Dobra. Pozostaje przejść na drugą stronę z powrotem i się nie zmoczyć.
Niski poziom CO2, w sensie niski poziom tlenu albo wysoki CO2, dlatego tak wierzymy. <laughs>
To co, odpoczywasz, już idziemy.
O, jest, są wszyscy, idziemy dalej.
To jest metoda na zaczęcie
No.
Widziałeś, jaki ładny?
Chwila odpoczynku. Nie świeć, Maćku, tak.
Dobra, wyłączam. W sumie lepiej.
No to wyszliśmy z jaskini. Niestety nikt nie wpadł. Nie ma nagranego. Teraz podchodzę do wybieżyska, a więc miejsca, z którego wypływa woda, którą widzieliśmy w jaskini. O, i tak wygląda wybieżysko. O, tam chyba dalej jest. Albo tutaj. W każdym razie przesącza się przez górotwór i wypływa na zewnątrz jaskini. Możliwe, że tam jeszcze jest jeszcze jedno miejsce, gdzie wypływa. Dobrze, tu mamy samochody. Teraz pakujemy się. I możliwe, że druga jaskinia.